Zaczynamy przygodę, prawda?
Tak. Przygoda życia.
A wiecie co, świętujemy urodziny Ani? Ania piętnaście lat skończyła. Nie,
Plus!
osiemnaście, przepraszam. Pływaczki pierwsza klasa.
Ale mogłyśmy, mogłam tą matę do jogi wziąć. Byśmy tutaj jogę ćwiczyły.
Na środku jeziora.
No właśnie.
A to tylko ja jeszcze zostałam.
Tak. Rozbieraj się. Do naga.
Ale tak seksownie w tym było. Papa Paulina.
Dawaj. To jedziecie same do domu.
Tak.
A jakie tam jest podłoże?
Nie, musimy ciebie zabrać, bo my nie znamy drogi.
Jak czy co? O, o kuźwa.
O, to dobre, Ania. Maseczkę sobie narobimy.
Niż reki.
No, jeszcze raz, Ania, co tam było?
Mi dobrze, ale uśmiech. Mi nie dobrze, krokodyl podpłynie jakiś. No jest.
Ania, dlaczego ty coraz niżej się robisz, tak zanurzasz?
Jezus, ja cały czas muszę te nogi.
Nie strasz jej. Topisz się? Topisz się?
No tam jest muł. O! Ciąga cię. O! Coś
Powiem wam, rzeczywiście jest muł. Nie?
Bardzo.
O fu, jakbyś po kupie szła.
O! Jest. Fuj.
Ja na palcach stoję. Jakby był piasek, nie?
A wy... No piasek by był fajny.
No.
Ten mu...
Ale na główkę nie skażę.
Nie, nie, tak, skaczemy normalnie, tak?
No.
Ale razem.
Ja mam skakać?
No w trójkę se skoczymy. Chodź, Ania, jeszcze.
No to jak wskoczcie we dwie, a my we dwie, my trzy, nie?
Ja nie wskakuję na ten mufu.
No to jak Kasia nie wskakuje, to ja idę do was.
Raz, dwa i trzy.
A czemu masz na głowie ten? Wiola, co masz na głowie? Żartowałam.
O kuźwa, jaki muł!
Po co? Ale fajny, tak!
Nie? Wyobraź sobie, że to jest glinka, taka glinka, wiesz.
Ta kurwa Marzenka, kurwa!
A, dobra, będzie dobre na stopy, okej?
Aj.
Mhm.
Glinka najlepsza na stopy.
O Boże.
Tak.
Na skałkach, tak?
Teraz masaż stóp. Jakie robaczki? Są? No są.
Ale faktycznie się blada zrobiłam, no.
Dajcie piąteczki.
Przyjemny. Relaksujący. Tak do piątej.
O, muszę powietrza załapać.
Na następną turę, na powrót.
Co się dzieje, dziewczyny? Co się dzieje? A teraz już muł.
O, już pięknie.
Tak?
O, pokochałaś muł?
O, teraz, teraz to już jest okej.
Pokochałaś muł, Ania?
To lepiej, to lepiej niż ten, niż to wiesz.
Ja już bym wolała po tych kamieniach iść.
No lepiej niż kamienie, ale zaraz będzie ten muł taki.
Zmieściło?
Nie wiem, czy z tego się da radę zdjęcie zrobić, ale nagranie będzie.
A, to jest filmik.
<laughs>
A zmieścimy się na kadrze?
Wyt, wytniesz później.
Na pewno. Bo on ma szeroki kąt.
On ma szeroki, no.
To zróbmy tak, że...
Raz, dwa, trzy, nurkujemy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Kasia tu z przodu, nisko.
Aha.
Ania trochę wyżej, Wiola trochę wyżej.
Paulina to jest, wiecie co, taka e, choreografka naszych wszystkich wygibasów na, na tym, na morsowaniu.
Chwila, ty musisz trochę niżej. Widać?
Nie widać.
No pewnie widać.
Niżej jeszcze. A niżej weź.
To ja tak zrobię.
O tak.
Albo, albo w boki się obracamy, w boki.
Albo w bok, w boki, no.
W boki i trochę wyżej. Płyjemy!
To może to być tak. I będziemy, nie będziemy się męczyć.
Ania, jak urodziny?
Bardzo fajnie, bardzo dziękuję. Jestem przeszczęśliwa.
Tak, to dobrze.
Dziękuję.
Cieszymy się. Fajnie było, nie?
Pięknie, cudowny dzień.
Super. Bardzo cudowny dzień. No, ja czekaj, nie było mnie.
Jak było?
Zajebiście. Idzie, idziemy drugim razem.
Ojej, ja szukam.
My już jedziemy.
Nie wpadnij tam do tyłu.
Kto z nami? Kto z nami?
<laughs> Drugim razem jedziemy.
I czas, kochani, wracać do domu. Mam do domu godzina dwadzieścia pięć. Jadę troszkę inną trasą niż ostatnią. Krótszą, a dwie minuty dłuższą. I o, tutaj to właśnie jest jeziorko. Właśnie zastanawiam się, bo ja jechałam już przez to jezioro kiedyś i nie wiem właśnie gdzie. O, taram. Pamiętam, że mi się tak tutaj podobało. Gdzie my tu jechaliśmy? Hmm. Ciekawe. No więc dziękuję Wam za dzisiaj. My z dziewczynami fajnie się bawiłyśmy. Ania świętowa-, świętowałyśmy Ani urodziny. I taki czwartek, powiem Wam, w środku tygodnia rewelacja, tak sobie zrobić taki reset. No trochę się opaliłam. Tak więc buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa!